Szanowni mieszkańcy powiatu zgorzeleckiego, mamy szczególny czas, czas Bożego Narodzenia. I wiemy, że Boże Narodzenie przychodzi co roku, ale w tym roku jest czasem szczególnym. Czasem, który zmusza nas do wielu refleksji, zmusza nas do większej solidarności. Jak ktoś kiedyś powiedział, Boże Narodzenie dzieje się wtedy, kiedy sobie pomagamy, kiedy komuś podamy rękę, kiedy komuś pomożemy przejść przez ulicę, kiedy jak płacze dziecko, pogłaszczemy go po głowie. I to są momenty, w którym to Boże Narodzenie się dzieje. I życzę Wam wszystkim, żeby to Boże Narodzenie wydarzało się nie tylko w wieczór wigilijny i w pierwsze dni, pierwszy, drugi dzień świąt, ale żeby towarzyszyło Wam przez cały rok. Żeby takie momenty, kiedy ktoś komuś pomoże, Wy komuś pomożecie, sami skorzystacie pomocy, zdarzały się przez cały, cały przyszły rok.